Cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj taki krótki odcinek, taka zapowiedź serii Minecraft, NerdsPlay Minecraft, czyli po prostu NerdCraft. Na początku zajmiemy się takimi krótkimi odcinkami, takimi krótkimi poradnikami dla naprawdę początkujących graczy. Nauczymy się craftingu, przetapiania i tym podobne. Następnie mam nadzieję, że ta seria poradników przerodzi się w coś większego, na przykład pobudujemy coś razem, pozwiedzamy, a także mam nadzieję, że razem z moim kolegą z drużyny na własnym serwerze zrobimy serię przygód z Minecraft. Tak więc przygotujcie się na oglądanie nerdów w Minecrafcie. No i co? Serdecznie zapraszam, no i do usłyszenia.